Boy, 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 ej, witam cię w Polsce, yo, sprawdź to, ej, ej, Z, Z, B, K, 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 właśnie tak, 2011, Studio Kurnik. Witam cię w Polsce, ludzie cię tu zabiją za forsę, wbiją ci w plecy nóż, wcześniej częstując cię tortem, częstując kielonkiem, tradycyjną zagryzką. Tu żeby popić wódkę, czasem kupuje się piwko. Tutaj masz wszystko, od dziwek po dragi świata. Możesz ćpać, pić, ruchać, bakać, potem wracasz. Żyjesz jak na wczasach, gdy masz zagraniczną pensję. Jak pracujesz, gdzie żyjesz, masz jedynie depresję. Witam cię w mieście, każde miasto ma klimat. W Polsce w żadnym mieście radzę ci się nie zaczynać. Choć ich tu nie zabija.
Cześć, witam was wszystkich serdecznie. Oczywiście u mnie to jest już kolejny dzień, który zbliża mnie do mojego startu, który będzie już praktycznie w niecałe 7 tygodni w pięknej Hiszpanii na Olimpii Amatorów. I powiem wam, że przede wszystkim robię fajny materiał dla was. Co tydzień będę starał się wrzucić taki vlog tygodniowy ogólnie o tego, co się dzieje u mnie. Więc mam nadzieję, że zobaczycie mnie z różnej strony, nie tylko ze strony gościa, który non-stop podnosi ciężary, ale i też zobaczymy troszeczkę to od kuchni, jak wygląda u mnie, wiadomo, sprawa ogólnie organizowania sobie całego dnia. No i oczywiście zapraszam do śledzenia. Trzymajcie się.